Dzień dobry, ja nazywam się Maciek Matwiej, witam Państwa na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Jak sama nazwa mówi, będziemy w, na kanale poruszali tematy z dziedziny heraldyki, nauki o herbach, z dziedziny sfragistyki, czyli nauki o pieczęciach i z dziedziny weksylologii, czyli pomocniczej nauki, która współpracuje z heraldyką i sfragistyką badającej chorągwie i flagi. Aby nie przedłużać, w myśl zasady, że najlepsza zapowiedź to ta, która jest najkrótszą, przejdźmy do bohatera dzisiejszego odcinka, czyli do herbu Legnicy. Dlaczego wybrałem ten herb? Bo to herb mojego rodzinnego miasta, w którym się wychowałem, w którym e, pracuję. Herb Legnicy w myśl blazonowania, czyli opisu heraldycznego, e, to godło e, w postaci lwa praskiego, czyli inaczej zwanego e, czeskim, złotego lub e, najczęściej wykorzystywanego w kolorze żółtym, skierowanego w lewą stronę, trzymającego dwa klucze Piotrowe w kolorze białym, wspiętego na błękitnej tarczy herbowej. Tak po, po skrócie można opisać w sposób heraldyczny herb miasta Legnicy. Jaka jest symbolika, jaka jest wymowa tego herbu? Ten praski, czeski lew symbolizuje zwierzchność króla Władysława Pogrobowca, o którym zaraz powiemy. A klucze nawiązują do patrona miasta, czyli do świętego Piotra. Geneza herbu, i tutaj przyjdzie nam z pomocą właśnie sfragistyka, czyli nauka o pieczęciach, bo geneza tego herbu wywodzi się w linii prostej właśnie od najstarszych pieczęci miejskich. Najstarsza pieczęć miejska pojawia się w, na początku czternastego wieku w źródłach historiograficznych, ale możemy przypuszczać, że ta pieczęć jest z tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego trzeciego roku. A dlaczego o tej dacie możemy mówić jako pewnik? Bo właśnie w tym roku Legnica otrzymuje lokację na prawach, na prawach magdeburskich. I ta pieczęć, wizerunkiem tej pieczęci jest właśnie patron miasta, święty Piotr, trzymający właśnie klucz. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym dziewiątym roku pojawia się nowa pieczęć. Ta pieczęć ewoluuje i do, do patrona, do świętego Piotra dołącza drugi w postaci apostoła świętego Pawła. Mamy wizerunek pieczętny z, właśnie z świętymi apostołami. Święty Piotr trzyma klucz, święty Paweł trzyma miecz. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku król czeski Władysław Pogrobowiec ustanawia tak zwany przywilej herbowy dla miasta Legnicy, w którym narzuca swój czeski, praski wizerunek właśnie tego oto lwa. Ten herb jest bardzo mocno przez mieszkańców, przez rajców bojkotowany. Mieszkańcy Legnicy nie uznają tej zwierzchności czeskiej i w wizerunkach miejskich pojawia się kolejny herb w postaci samych kluczy Piotrowych, srebrnych czy białych, możemy powiedzieć białych, na błękitnym właśnie polu. Taki herb możemy zobaczyć w herbarzu Johanna Siebmachera chociażby. W tysiąc osiemset siódmym roku w pruskiej Liegnitz w trakcie, w trakcie zawieruchy napoleońskiej w rajcy miejscy ustanawiają, przywracają tak naprawdę wizerunek herbu z przywileju Władysława Pogrobowca. I ten herb właśnie już wchodzi na, na dobre. To jest właśnie ten, który do tej pory jest obowiązujący, czyli praski lew trzymający klucze Piotrowe, żółty z białymi kluczami, wspięty na błękitnej tarczy herbowej. Lew jako sam wizerunek z herbu bardzo mocno zakorzenił się w codziennej rzeczywistości mieszkańców Piastowskiego Grodu. Lew występuje na pomnikach, lew występuje na witrażach. Tego lwa widzimy na różnych detalach architektonicznych. Ten lew jest również, również wykorzystywany jako maskotka największego klubu piłkarskiego, czyli Miedzi Legnica. Przez pewien okres czasu jeden z klubów koszykarskich w mieście występował również pod nazwą Lew Legnica. Wykorzystanie herbu oczywiście jest bardzo, bardzo szerokie. Najczęściej możemy go spotykać na pismach urzędowych, na, na tabliczkach czy pieczęciach spółek miejskich, na wizerunkach chociażby jednej z, z największych spółek miejskich, czyli Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, gdzie na pojazdach, czyli autobusach przewożących Legniczan możemy również zobaczyć herb Legnicy. To tyle, Szanowni Państwo, w pierwszym odcinku mojego vloga Herby, Flagi, Logotypy. Chciałbym przypomnieć trzy pojęcia, z którymi będziemy się spotykać w kolejnych odcinkach. Heraldyka, czyli nauka o herbach, sfragistyka, czyli nauka o pieczęciach i weksylologia, czyli dziedzina badająca chorągwie i flagi. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam na kolejne odcinki. W następnym postaramy się omówić jedną z najważniejszych flag. W trzecim odcinku poruszymy temat jednego z najbardziej popularnych w Polsce logotypów. Także do zobaczenia już niedługo i bardzo serdecznie proszę o subskrypcję, o lajkowanie i komentarze, które będą dla mnie informacją zwrotną, czy, czy ten kanał ma sens istnienia i czy ta tematyka zainteresuje Państwa. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.